Ja nie mogę, no ferie są, ale się ja rozleniwiłem. Hej, cześć, witajcie. Cekazikum. Ferie są, więc siedzę w domu, się nudzę. Dobra. Robimy top 10 Cekazika, a bynajmniej pierwszą część. To dobra. Jakoś muszę zacząć was wkręcić ten filmik, bo nie wiem, jak to zrobić, ale dobra. Kij z tym, zaczynamy. No i co my tu mamy? A, na miejscu 10 mamy ten filmik, w którym mówiłem, że nie zdałem. Ten, na wychowawczej, wychowawczyni właśnie włączyła moje filmy i zobaczyła tytuł Już nie zdałem. Ciekawe, z czego to Grzesiek nie zdał, no. Później ciekawość właśnie, ja... Dobra, nie chce mi się o tym mówić. W sumie to możecie sami zobaczyć. A, no i wszyscy potem się śmiali, ale nie da było się oglądać tych filmików, bo cała klasa wrzeszczała, gadała. To nie, to trzeba oglądać w domu, w zaciszu i w takich miejscach. Dobra, startujemy z 9. miejscem. Na 9. miejscu był Elo Niklas, czyli ten odcinek, w którym właśnie byliśmy w Zielonej Górze tam w kinie. Poznaliśmy tego człowieka, który niespecjalnie pachniał. Poznaliśmy moje picie, mój telefon, który niedawno zgubiłem i tak dalej, i tak dalej. Nisko, bo blisko i tyle. No, to nie było zbyt fajne, no. Dobra, startujemy z 8. miejscem. Na 8. miejscu była dziewczyna bez spodni, której tak naprawdę w odcinku nie było, dlatego nie wiem dlaczego. To był jeden z pierwszych odcinków, a konkretnie nie wiem który. Czekaj, sprawdzę. To był odcinek 3. Pod odcinkiem pojawiło się wiele niezwykłych komentarzy, bo pierwsze odcinki były dosyć mocno komentowane, później już to osłabło, ale pod tym filmikiem były różne takie komentarze, które mi się jedne spodobały, a niektóre nie, a były w ogóle do bani, na przykład ten. Dobra, przechodzimy szybko do miejsca 7, a na 7. miejscu stoi, nie stoi, tylko stoją języki, które były obce. Ja wam trochę je objaśniłem, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. I niestety od tamtej sytuacji, do której no właśnie omówiłem, do tej felernej sytuacji się nic nie zmieniło. Szkoda, chociaż nie wiem, co powiedzieć.
No nie wiem, no byście musieli obejrzeć ten odcinek jeszcze raz, dobra? Dobra, a na szóstym miejscu znajduje się konkurs, który no właśnie, no ten konkursik, który ten, tak, pamiętacie, napisałem go i powiedziałem, że mam nadzieję, że coś tam, coś tam i przeszedłem do drugiego etapu, który tam gdzieś w marcu będzie. No. I tutaj też się pojawił pod zdjęciem, pod filmem fajny komentarz, którego wam nie pokażę. Dawno już go... Czekaj, chciałem odpowiedzieć, ale no niestety wredny filtr antyprzekleństwowy go usunął. A może to autor? Nieważne, ktoś go usunął, na pewno nie ja. A tak chciałem na niego odpowiedzieć. No dobra. Pewnie ciekawicie się, co to był za usunięty komentarz. Mogę wam pokazać z tajnych źródeł, co to było. Ale i tak nie odpowiedziałem, bo i tak nie podpowiedziałem. I w ogóle bez sensu gadałem w ogóle, co to za film i w ogóle nudzi mi się w ferie i w ogóle musiałbym się z wami już powoli żegnać i w ogóle... Dobra, pokażę wam ten durny komentarz. Niektórzy właśnie sobie pomyśleli, dlaczego ten durny chce się z nami żegnać, przecież to dopiero połowa. Niestety, mam dla was złą wiadomość. I tutaj pies pogrzebany, bo postanowiłem podzielić odcinek na dwie części, dlatego druga część odliczania, ta lepsza, będzie za tydzień. Mam nadzieję, że dotrwacie do tego za tygodnia i nie załamiecie się i proszę, proszę w ogóle nie chwytać za karabiny, za w ogóle za pistolety, za sznurki, żeby się nie powiesić. Proszę wytrwale poczekać do za tygodnia, tam będzie ta druga, bardziej lepsza część. <laughs> Top 5. A ja się teraz z wami żegnam, do za tygodnia, cześć, cześć, hej. I kij z wami. Pa.